Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pod ambasadą drogiego prądu, pod biurem poselskim Janusza Kowalskiego. To jest prawdziwy ambasador drożyzny w Polsce i drogiego prądu. Przypomnę, że to Janusz Kowalski był zastępcą Sasina, ministra odpowiedzialnego za energetykę w Polsce i mamy najdroższy prąd w Europie. Średnia cena energii elektrycznej w Europie przedstawia się dzisiaj tak. Polska ma najwyższą cenę w całej Europie za prąd i za to nie dziękujemy Januszowi Kowalskiemu z tego biura. Dzisiaj jest wiceministrem rolnictwa, z czym się borykamy z największym kryzysem zbożowym i owoców miękkich. Ale konferencję prasową, którą dzisiaj zwołałem, drodzy Państwo, jest w trosce o konsumentów, w trosce o klientów państwowego giganta spółki Tauron, której siedziba sąsiaduje z biurem Janusza Kowalskiego. I co bardzo bulwersujące to, że ten słynny milioner wyekspediował bezpośrednio do pracy w Tauronie swoją lewą rękę, panią Małgorzatę Wilkos, znaną skądinąd z afery wokół Fundacji Ex Bono. Takie osoby dzisiaj zarządzają energetyką w Polsce. Drodzy Państwo, pojawiło się kilka osób w moim biurze. Mam dokumenty, które ze sobą przynieśli. Wszyscy oni są bardzo zaniepokojeni praktykami państwowego Tauronu, spółki Skarbu Państwa, która doprowadziła do tego, że pomimo obietnic premiera Morawieckiego i rządu PiS, że ceny prądu zostają zamrożone, realne rachunki Polaków dramatycznie i drastycznie wzrosły. Czego znamienitym przykładem jest już słynna opłata handlowa. To jest rachunek pani, która przyszła z, do mojego biura, żeby podzielić się swoją sytuacją. I na tym rachunku dowiadujemy się, że do tej pory y, opłata handlowa wynosiła piętnaście złotych. Dzisiaj wynosi ona sto pięćdziesiąt pięć złotych. To jest, drodzy Państwo, w skali roku tysiąc osiemset złotych, ponad tysiąc osiemset złotych dodatkowych kosztów dla konsumentów. I co się dzieje? Y, Tauron dokonał zmian cenników, w, zawiadamiając swoich klientów, a często są to seniorzy, osoby starsze, bądź po prostu zwykli ludzie, zabiegani, zalatani wokół swoich, swoich codziennych spraw, wysyłając im maile bądź listy, ale nie w charakterze listu poleconego, z taką lakoniczną informacją, że dochodzi do zmian cenników. Za tym wszystkim kryła się właśnie drastyczna opłata stu pięćdziesięciu pięciu złotych każdego miesiąca do rachunku za prąd dodatkowa opłata handlowa. To doprowadziło do tego, że wielu odbiorców prądu Nie może właściwie związać końca z końcem, że mimo gwarancji, że niby prąd został w swojej cenie zamrożony, mimo że mamy go najdroższego w Polsce, muszą dodatkowo ponosić miesięcznie tą opłatę. Mam tutaj szeroko opisaną korespondencję, między innymi z linią obsługi konsumentów, z biurem Tauronu. Wszędzie tam ludzie, którzy dowiadują się o tej dopłacie, o tej dodatkowej dopłacie na opłatę handlową, muszą płacić i płacić, idą i próbują się od tego odwołać. I w wyniku tych działań Tauron niektórym osobom umarza tą opłatę, innym rozkłada to na raty, a jeszcze innych zostawia kompletnie bez opieki. Co powoduje, że osoby ubogie, zagrożone przede wszystkim tym ubóstwem energetycznym, mają dzisiaj nad, naj, najwyższe rachunki za prąd w Europie i to jest szczególnie bulwersujące. W związku z tą sytuacją podjąłem interwencję u ministra Sasina, żądając zmian tych praktyk z państwowego giganta Tauronu oraz u prezesa U O K I K-u, czyli urzędu, który powinien dbać o konkurencję na rynku. I czego oczekuję? To przede wszystkim tego, żeby wszelkie zmiany cenników i wszelkie dodatkowe opłaty, jakie państwowy gigant Tauron nakłada na konsumentów, były w sposób czytelny i wyraźny im zapowiedziane i żeby nie była, nie istniała taka forma dowolności, że niektórym to się rozkłada na raty, niektórym umarza, a inni po prostu płacą. Wielu z Państwa, którzy dzisiaj mogą oglądać tę konferencję prasową, mogą się nawet nie zorientować, że tysiąc osiemset sześćdziesiąt złotych rocznie dokładacie bezpośrednio tylko i wyłącznie dlatego, że Tauron stosuje taką praktykę zawężonego informowania o dodatkowych opłatach. Więc jesteśmy w takiej sytuacji płać i płacz. Drodzy Państwo, mam tutaj kilka przykładowych rachunków i reklamacji od osób starszych, od mieszkańców Opola, Kluczborka i innych miejscowości na Opolszczyźnie. Oni wszyscy dostali gigantyczne rachunki za prąd. I to jest mój wielki żal i pretensja do władzy, że w sytuacji, w której energetyka została całkowicie ograbiona z możliwości czerpania taniego prądu, między innymi z energetyki wiatrowej, z wiatraków, dochodzi do sytuacji, w której ten węgiel, dzięki takim ludziom jak Janusz Kowalski, który dzisiaj prawdopodobnie pojawi się w tym biurze, przywiązali nas do węgla najdroższego, najbardziej szkodliwego nośnika energii i z niego bierzemy najwięcej prądu. Dzisiaj w tak słoneczną pogodę i upały wiele paneli fotowoltaicznych jest po prostu odłączonych od sieci, bo rząd zamiast przeznaczyć sześćdziesiąt miliardów na modernizację sieci przesyłowych, przeznaczył te pieniądze głównie na swoją własną propagandę. Dlatego, drodzy Państwo, mam ze sobą jeszcze jeden ważny dokument. To jest Takie wezwanie do działania, które przesłała mi mieszkanka miasta, adresowała je również w tej sprawie, w sprawie tej skandalicznej opłaty stu pięćdziesięciu pięciu złotych do każdego rachunku. Wysłała to również do innych posłów. Wysłała to właśnie do Janusza Kowalskiego, do Wiolety Porowskiej. I ja z tego miejsca pytam, jaka jest wasza reakcja? Czy zadbaliście o to, żeby te osoby, które dzisiaj ledwo wiążą koniec z końcem, nie musiały płacić tego, co tak naprawdę jest naliczane w nietransparentny sposób? Ja odpowiem sobie sam może na to pytanie. Oczywiście, że nic z tym nie robią, bo przecież całe środowisko PiSu pasie się na spółkach Skarbu Państwa. Najlepszym przykładem jest afera z zeszłego tygodnia, gdzie siostra Wiolety Porowskiej przyjęła funkcję wicedyrektora w Kowrze, a osoba wiązana z Januszem Kowalskim kieruje dzisiaj gospodarstwem rybnym w Niemodlinie. Tak wygląda, drodzy Państwo, państwo PiS. I dlatego na tej Alei Milionerów, którą reprezentuje Janusz Kowalski, stawiamy pytanie, dlaczego zwykli ludzie muszą płacić za prąd tak wysokie rachunki? Żądamy taniego prądu i żądamy tego, żeby państwowy gigant Tauron zmienił swoją politykę w stosunku do klientów i nie nabijał ich w rachunek na dodatkowe sto pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Bardzo dziękuję.